Ludzkie życie składa się z etapów, a każdy z nich niesie ze sobą wyzwania, odkrycia i objawienia. Gdy myślimy o chrześcijanach, którzy osiągają wiek 60 lat lub więcej, nie mamy do czynienia jedynie z biologicznym etapem, lecz duchowym momentem o głębokim znaczeniu. Ojciec Pio, znany ze swojej intensywnej modlitwy, stygmatów i bliskości z tajemnicą krzyża, zawsze podkreślał, że ostatnie lata życia chrześcijanina są jak lustro wieczności. To właśnie w tym okresie dusza zbliża się do ostatecznej prawdy, a Jezus objawia sekrety, które nie są zrozumiałe w młodości ani wieku dojrzałym, lecz dopiero wtedy, gdy życie zbliża się do zmierzchu. Prawda, którą Chrystus objawił o ostatnich latach, jest jednocześnie pocieszająca i wstrząsająca, ponieważ pokazuje, że starzenie się nie jest jedynie fizycznym upadkiem, lecz duchowym przygotowaniem do spotkania z Bogiem. Ojciec Pio mówił, że cierpienie osób starszych nie jest bezużyteczne, lecz stanowi bezpośredni udział w męce Chrystusa. Każdy ból, każde ograniczenie, każda utrata sił to forma zjednoczenia z tajemnicą krzyża. Wielu chrześcijan, osiągając wiek 60 lat, zaczyna odczuwać ciężar chorób, bolesnych wspomnień, nieobecności przyjaciół i bliskich, którzy już odeszli. Ale Jezus objawił, że ten ciężar jest w rzeczywistości ukrytą łaską. To tak, jakby ciało, słabnąc, robiło miejsce, by dusza mogła się wznieść ku niebu. Ojciec Pio nalegał, by osoby starsze nie rozpaczały z powodu swojej kruchości, lecz dostrzegały w niej znak, że Bóg przygotowuje serce na wieczność. Prawda objawiona przez Chrystusa, według ojca Pio, mówi, że ostatnie lata życia są swego rodzaju ostatecznym oczyszczeniem. Nie chodzi tu jedynie o przedwczesny czyściec, lecz o wyjątkową okazję do zjednoczenia z Bogiem jeszcze na ziemi. Starzenie się ze wszystkimi jego bólami i ograniczeniami jest szkołą pokory. Starszy człowiek, który akceptuje swój stan z wiarą, odkrywa, że prawdziwa siła nie tkwi w ciele, lecz w duszy. Jezus pokazał, że tracąc fizyczną siłę, zyskujemy nową duchową wrażliwość. To tak, jakby oczy duszy otwierały się, by dostrzec to, co wcześniej było ukryte. Ojciec Pio mówił, że wielu starszych ludzi doświadcza mistycznych przeżyć, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, ponieważ ich dusza jest już bliżej nieba niż ziemi. To objawienie jest wstrząsające, ponieważ przeczy świeckiemu spojrzeniu na starość. Świat postrzega starzenie się jako upadek, jako stratę, jako koniec. Ale Jezus pokazał, że to właśnie w tym momencie życie duchowe może osiągnąć swój szczyt. Ojciec Pio oświadczył, że wielu chrześcijan, osiągając starość, otrzymuje szczególne łaski, takie jak zdolność głębszego rozumienia Pisma Świętego, modlitwy z większą intensywnością, odczuwania obecności Boga w bardziej intensywny sposób. To tak, jakby ostatnie lata były ukrytym darem, okazją do przeżycia intymności z Chrystusem, która nie byłaby możliwa w innych etapach życia. Jednak ta prawda jest również niepokojąca, ponieważ wymaga od chrześcijanina radykalnego oddania.
Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są powołane do życia w wierze bez ludzkich podpórek, bez złudzeń, bez masek. To czas, w którym Bóg odbiera wszystko, co zbędne, pozostawiając tylko to, co istotne. Wielu starszych ludzi czuje się samotnych, opuszczonych, zapomnianych. Ale Jezus objawił, że ta samotność jest w rzeczywistości formą zjednoczenia z Jego własną samotnością na krzyżu. To zaproszenie do doświadczenia Bożej miłości w czystej formie, bez rozproszeń. Ojciec Pio nalegał, by chrześcijanie w podeszłym wieku postrzegali swoją samotność jako okazję do zbliżenia się do Chrystusa, który również został opuszczony przez ludzi, lecz nigdy przez Ojca. Życie po 60., według Ojca Pio, naznaczone jest intensywną walką duchową. Wróg wie, że dusza zbliża się do wieczności i próbuje na wszelkie sposoby zniechęcić, doprowadzić do rozpaczy, osłabić wiarę. Ale Jezus objawił, że właśnie w tym momencie łaska jest najobfitsza. Starszy człowiek, który wytrwa w modlitwie, który zachowa zaufanie do Boga, doświadcza wewnętrznej siły, której nie da się wyjaśnić po ludzku. Ojciec Pio mówił, że wielu starszych ludzi to prawdziwi duchowi wojownicy, nawet jeśli nie zdają sobie z tego sprawy, ponieważ ich cicha modlitwa podtrzymuje Kościół. To tak, jakby ostatnie lata były niewidzialnym polem bitwy, gdzie każdy akt wiary, każda modlitwa, każde poświęcenie ma ogromną wartość przed Bogiem. Ta wizja całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegamy starość. To nie czas bezużyteczności, lecz misji. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze mają szczególną misję – przygotować świat na wieczność. Ich życie, naznaczone doświadczeniem, bólem i wiarą, jest potężnym świadectwem dla młodszych. Jezus objawił, że ostatnie lata są jak żywe proroctwo, pokazujące, że prawdziwe szczęście nie tkwi w rzeczach przemijających, lecz w zjednoczeniu z Bogiem. Starszy człowiek, który żyje swoją wiarą z pogodą ducha i nadzieją, staje się znakiem obecności Chrystusa w świecie. Ojciec Pio nalegał, by osoby starsze nie milczały, lecz świadczyły swoim życiem, że Bóg jest wierny aż do końca. Objawienie Jezusa dotyczące ostatnich lat pokazuje również, że starość to czas pojednania. Wielu starszych ludzi nosi w sobie urazy, poczucie winy, żal. Ale Chrystus pokazał, że to moment, by się od tego uwolnić. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze powinny często przystępować do spowiedzi, ponieważ to właśnie w tym sakramencie odnajdują ostateczny pokój. To tak, jakby ostatnie lata były okazją do oczyszczenia duszy, do przygotowania się na spotkanie z Bogiem bez ciężarów. Jezus objawił, że miłosierdzie jest szczególnie obfite w tym czasie, ponieważ pragnie, by wszyscy dotarli do wieczności z wolnym sercem. Ojciec Pio oświadczył, że wielu starszych ludzi doświadcza głębokiej radości po pojednaniu z Bogiem, ponieważ czują, że są gotowi na wielkie spotkanie. Ta prawda jest jednocześnie pocieszająca i wymagająca. Pocieszająca, ponieważ pokazuje, że ostatnie lata nie są bezużyteczne, lecz cenne.
Wymagająca, ponieważ domaga się całkowitego oddania, radykalnego zaufania, wiary bez zastrzeżeń. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze powinny codziennie przygotowywać się na spotkanie z Chrystusem, nie ze strachem, lecz z nadzieją. To jak oczekiwanie na ukochanego przyjaciela, który w końcu nadejdzie. Kiedy ojciec Pio mówił o chrześcijanach, którzy przekraczają granicę 60 lat, nie ograniczał się jedynie do refleksji nad fizyczną kruchością czy ciężarem nagromadzonych lat. Dostrzegał w tym momencie życia wymiar duchowy, którego niewielu potrafi do końca zrozumieć. Prawda objawiona przez Jezusa, według świętego z Pietrelciny, jest taka, że starość jest czasem wewnętrznego objawienia, w którym dusza zaczyna wyraźnie dostrzegać to, co naprawdę istotne. To tak, jakby w młodości i dojrzałości człowiek budował drogę, a w starości wreszcie mógł zobaczyć cel tej wędrówki. Ta świadomość jest jednocześnie pełna światła i bolesna, ponieważ ukazuje zarówno piękno wieczności, jak i konieczność odrywania się od wszystkiego, co przemijające. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są jak strażnicy wiary. Noszą w sobie pamięć Kościoła, doświadczenie modlitwy, świadectwo walki duchowych zwycięstw. Ale niosą również blizny, wspomnienia błędów, grzechów i żalów. Jezus objawił, że ten nagromadzony bagaż doświadczeń nie jest bezużytecznym ciężarem, lecz duchowym bogactwem, które należy ofiarować Bogu. Ostatnie lata życia są jak ołtarz, na którym chrześcijanin składa wszystko, co przeżył, zarówno dobro, jak i zło, i oddaje to Panu jako ofiarę. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze nie ukrywały swoich historii, lecz dzieliły się nimi, ponieważ właśnie w nich kryje się mądrość, która może oświecić młodszych. Objawienie Chrystusa dotyczące ostatnich lat pokazuje również, że starość jest czasem kontemplacji. Ojciec Pio mówił, że gdy ciało nie może już biec, gdy ręce nie pracują jak dawniej, gdy oczy nie widzą tak wyraźnie, dusza zostaje zaproszona do kontemplacji. To czas, w którym modlitwa staje się bardziej cicha, głębsza, bardziej intymna. Jezus objawił, że osoby starsze mają szczególną zdolność modlitwy, ponieważ ich modlitwa nie jest już naznaczona pośpiechem ani oczekiwaniem natychmiastowych rezultatów, lecz pełnym zaufaniem. Ojciec Pio oświadczył, że wielu starszych ludzi modli się z niewidzialną siłą, podtrzymując rodziny, wspólnoty, a nawet cały Kościół, choć nikt tego nie dostrzega. Ta kontemplacja jest również drogą oczyszczenia. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są powołane do odrywania się od wszystkiego, co ziemskie. Często dzieje się to w sposób bolesny, utrata dóbr, zdrowia, bliskich. Ale Jezus objawił, że każda strata jest formą wyzwolenia. To tak, jakby Bóg stopniowo odbierał wszystko, co nie jest istotne, aby dusza była wolna na ostateczne spotkanie. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze przyjmowały te straty z wiarą, ponieważ są one znakami, że Bóg przygotowuje serce na wieczność. To proces trudny, ale głęboko duchowy.
Prawda objawiona przez Chrystusa pokazuje również, że starość jest czasem nadziei. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze nie powinny żyć patrząc jedynie wstecz, lecz także przyszłość. To prawda, że młodość już minęła, że wiele okazji przepadło, że ciało nie ma tej samej siły. Ale Jezus objawił, że przyszłość chrześcijanina w podeszłym wieku nie jest śmiercią, lecz życiem wiecznym. Ostatnie lata są jak drzwi otwierające się na wieczność. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze żyły z nadzieją, ponieważ każdy dzień, który mija, jest kolejnym krokiem ku niebu. Ta nadzieja przemienia starość w czas radości, nawet pośród cierpień. Jednak ta nadzieja wymaga wiary. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są powołane do życia wiarą dojrzałą, wiarą, która nie zależy od uczuć ani okoliczności, lecz opiera się wyłącznie na Bogu. To wiara, która nie potrzebuje już dowodów, ponieważ doświadczyła Bożej wierności przez całe życie. Jezus objawił, że ta wiara jest bezcenna, ponieważ jest wiarą oczyszczoną, wolną od złudzeń. Ojciec Pio oświadczył, że wielu starszych ludzi żyje wiarą cichą, bez wielkich manifestacji, lecz głęboko solidną. To właśnie ta wiara podtrzymuje Kościół, ponieważ pokazuje, że Bóg jest wierny aż do końca. Ta wizja starości jako czasu objawienia, kontemplacji, oczyszczenia i nadziei całkowicie zmienia sposób, w jaki rozumiemy ostatnie lata życia. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze nie są ciężarem dla społeczeństwa ani dla Kościoła, lecz duchowym bogactwem. Są żywymi świadkami Bożej wierności, znakami nadziei wiecznej, mistrzami cichej modlitwy. Jezus objawił, że ostatnie lata są darem, okazją do przeżycia intymności z Bogiem, która nie byłaby możliwa w innych etapach życia. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze cieszyły się swoją misją, ponieważ ich życie jest potężnym świadectwem prawdy Ewangelii. Ojciec Pio zawsze nauczał, że życie chrześcijańskie jest pielgrzymką i że każdy etap tej drogi ma swoje wyjątkowe duchowe znaczenie. Gdy chrześcijanin osiąga 60 lat lub więcej, wkracza w świętą przestrzeń, w której czas przestaje być tylko chronologiczny, a staje się duchowy. To właśnie wtedy Jezus objawia prawdy, których nie można zrozumieć w młodości, ponieważ wymagają dojrzałości, doświadczenia i duszy przygotowanej na przyjęcie głębszych tajemnic. Starość, według ojca Pio, nie jest przypadkiem życia, lecz częścią Bożego planu. To tak, jakby Bóg zarezerwował na ostatnie lata szczególne objawienie, prawdę, którą można pojąć dopiero wtedy, gdy serce przeszło długą drogę. Ta prawda mówi, że ostatnie lata życia są czasem żniwa. Ojciec Pio twierdził, że wszystko, co chrześcijanin zasiał w młodości i dojrzałości, zaczyna przynosić owoce w starości. Te owoce mogą być słodkie albo gorzkie, zależnie od dokonanych wyborów. Ale Jezus objawił, że nawet gdy owoce wydają się gorzkie, istnieje możliwość przemiany.
Starszy człowiek, który się nawraca, który szuka Bożego miłosierdzia, może zobaczyć, jak jego owoce stają się słodkie, ponieważ łaska potrafi przemienić wszystko. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze nie rozpaczały z powodu błędów przeszłości, lecz ufały nieskończonemu miłosierdziu Chrystusa, który zawsze daje nową szansę. Żniwo duchowe ostatnich lat objawia się również w mądrości. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze mają spojrzenie na życie, którego młodsi nie posiadają. Widzieli już, jak zmienia się świat, stawiali czoła kryzysom, przeżywali radości i cierpienia. To doświadczenie staje się światłem dla innych. Jezus objawił, że osoby starsze są powołane, by być nauczycielami życia niekoniecznie słowami, lecz cichym świadectwem swojej wiary. Ojciec Pio oświadczył, że wielu starszych ludzi, nawet niewiele mówiąc, przekazuje pokój i ufność, które głęboko dotykają serc. To tak, jakby sama ich obecność była nauką, objawieniem Bożej wierności. Ale to żniwo wymaga również cierpliwości. Ojciec Pio mówił, że ostatnie lata są czasem oczekiwania. Starszy człowiek oczekuje na ostateczne spotkanie z Bogiem, ale to oczekiwanie nie jest puste. Jest pełne sensu, ponieważ każdy dzień jest okazją do wzrostu w wierze, nadziei i miłości. Jezus objawił, że to oczekiwanie jest jak oczekiwanie oblubieńca na swoją ukochaną, pełne tęsknoty, pragnienia i radości. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze żyły tym oczekiwaniem spokoju, ponieważ wiedzą, że spotkanie z Chrystusem będzie spełnieniem wszystkich ich marzeń i nadziei. Objawienie Chrystusa dotyczące ostatnich lat pokazuje również, że starość jest czasem wewnętrznego oczyszczenia. Ojciec Pio mówił, że gdy ciało słabnie, dusza ma okazję się umocnić. Bóle fizyczne, ograniczenia, choroby są jak ogień oczyszczający, który uwalnia duszę od przywiązań. Jezus objawił, że ten proces jest bolesny, ale konieczny, ponieważ przygotowuje serce na wieczność. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze przyjmowały swoje cierpienia z wiarą, ponieważ są one bezpośrednim udziałem w męce Chrystusa. Każdy ból jest okazją do głębszego zjednoczenia z Panem. To oczyszczenie objawia się również w pamięci. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze często przypominają sobie rzeczy, o których zapomniały, przeżywają na nowo chwile młodości, rozważają swoje wybory. Ta pamięć może być bolesna, ponieważ przywołuje błędy i żale. Ale Jezus objawił, że pamięć jest okazją do pojednania. Starszy człowiek, który patrzy na swoją historię z wiarą, może odnaleźć Boże miłosierdzie w każdym szczególe. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze patrzyły na swoją przeszłość nie ze smutkiem, lecz wdzięcznością, ponieważ każdy moment, nawet najtrudniejszy, był okazją do wzrostu w wierze.
Prawda objawiona przez Chrystusa pokazuje również, że ostatnie lata są czasem misji. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze nie powinny uważać za bezużyteczne, lecz za misjonarzy. Ich misją jest świadczyć o Bożej wierności, pokazywać młodszym, że życie ma sens, gdy jest przeżywane w wierze. Jezus objawił, że osoby starsze mają szczególną duchową siłę, ponieważ ich modlitwa jest czystsza, ich wiara bardziej solidna, ich nadzieja mocniejsza. Ojciec Pio oświadczył, że wielu starszych ludzi podtrzymuje swoje rodziny cichą modlitwą, że wielu utrzymuje żywą wiarę w całych wspólnotach jedynie swoją wierną obecnością. To misja niewidzialna, lecz potężna. Ta misja objawia się również w miłości. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są powołane do miłości bardziej czystej, bardziej bezinteresownej. Nie szukają już nagród ani uznania. Ich miłość jest darmowa, ponieważ jest odbiciem Bożej miłości. Jezus objawił, że ta miłość jest bezcenna, ponieważ pokazuje światu, że prawdziwe szczęście nie tkwi w rzeczach przemijających, lecz w zjednoczeniu z Panem. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze żyły tą miłością w każdym geście, w każdym słowie, w każdej modlitwie, ponieważ to właśnie ta miłość przygotowuje serce na wieczność. Ojciec Pio, rozważając ostatnie lata życia chrześcijańskiego, zawsze podkreślał, że ten okres jest jak zmierzch dnia. Słońce nie świeci już z taką intensywnością, ale jego światło staje się łagodniejsze, piękniejsze, bardziej kontemplacyjne. Tak właśnie wygląda starość, czas, w którym dusza przygotowuje się do wiecznego odpoczynku, ale także do pełni życia w Bogu. Jezus objawił, że ostatnie lata są czasem szczególnej łaski, ponieważ to właśnie wtedy serce człowieka otwiera się najbardziej radykalnie na wieczność. To tak, jakby całe życie było przygotowaniem, a starość była ostatnią próbą przed wielkim spotkaniem z Ojcem. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są powołane do duchowości oddania. Nie jest to już czas gromadzenia, zdobywania czy szukania uznania. To czas ofiarowania, oddania, oderwania się. To oddanie nie jest tylko materialne, lecz przede wszystkim duchowe. Jezus objawił, że ostatnie lata są zaproszeniem do całkowitego powierzenia swojego życia w ręce Boga z absolutnym zaufaniem. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze modliły się codziennie modlitwą Symeona. Teraz, Panie, możesz pozwolić swemu słudze odejść w pokoju, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. Ta modlitwa streszcza duchowość starości, spokojne, ufne, pełne nadziei oddanie. To oddanie przejawia się również w relacjach z innymi. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są powołane do bycia świadkami miłości i pojednania. Często ostatnie lata naznaczone są konfliktami rodzinnymi, dawnymi urazami, ranami, które nie zostały uleczone. Ale Jezus objawił, że to jest moment przebaczenia, proszenia o przebaczenie, pojednania.
Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze szukały pokoju w swoich relacjach, ponieważ ten pokój jest odbiciem pokoju wiecznego, który ich czeka. Starszy człowiek, który przebacza, który się pojednuje, który otwiera się na miłość, już teraz zaczyna doświadczać nieba na ziemi. Objawienie Chrystusa dotyczące ostatnich lat pokazuje również, że starość jest czasem duchowej mądrości. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze mają spojrzenie na życie, którego młodsi nie posiadają, ponieważ przeszły długą drogę, stoczyły wiele bitew, doświadczyły Bożej wierności w różnych sytuacjach. Ta mądrość jest skarbem, który należy przekazywać. Jezus objawił, że osoby starsze są powołane, by być nauczycielami wiary niekoniecznie słowami, lecz świadectwem swojego życia. Ojciec Pio oświadczył, że wielu starszych ludzi, nawet w milczeniu, przekazuje pokój i ufność, które głęboko dotykają serc. To tak, jakby sama ich obecność była objawieniem Bożej wierności. Ale ta mądrość wymaga pokory. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze nie powinny uważać się za wyższe, lecz za sługi. Ich misją jest służyć swoim doświadczeniem, modlitwą, obecnością. Jezus objawił, że ostatnie lata są czasem pokory, ponieważ to właśnie wtedy chrześcijanin uznaje, że wszystko pochodzi od Boga i że bez Niego nic nie może uczynić. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze żyły tą pokorą z radością, ponieważ to ona przygotowuje ich na ostateczne spotkanie z Panem. Prawda objawiona przez Chrystusa pokazuje również, że ostatnie lata są czasem nadziei eschatologicznej. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze nie powinny bać się śmierci, ponieważ dla chrześcijanina śmierć nie jest końcem, lecz początkiem prawdziwego życia. Jezus objawił, że śmierć jest przejściem, drzwiami otwierającymi się na wieczność. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze żyły swoimi ostatnimi latami z nadzieją, ponieważ wiedzą, że idą do domu Ojca. Ta nadzieja przemienia starość w czas radości, nawet pośród cierpień, ponieważ każdy dzień, który mija, jest kolejnym krokiem ku niebu. Ta nadzieja przejawia się również w modlitwie. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są powołane do intensywniejszej modlitwy, ponieważ ich modlitwa nie jest już naznaczona pośpiechem ani oczekiwaniem natychmiastowych rezultatów, lecz pełnym zaufaniem. Jezus objawił, że modlitwa osób starszych jest bezcenna, ponieważ jest modlitwą oczyszczoną, wolną od złudzeń, pełną ufności. Ojciec Pio oświadczył, że wielu starszych ludzi podtrzymuje swoje rodziny i wspólnoty cichą modlitwą, że wielu utrzymuje żywą wiarę w całych miejscach jedynie swoją wierną obecnością. To misja niewidzialna, lecz potężna. Wreszcie ojciec Pio mówił, że ostatnie lata są czasem przygotowania na ostateczne spotkanie z Chrystusem. To przygotowanie nie powinno być czynione ze strachem, lecz z radością.
Jezus objawił, że spotkanie z Nim będzie spełnieniem wszystkich marzeń i nadziei, pełnią życia, wiecznym objęciem Ojca. Ojciec Pio nalegał, aby osoby starsze przygotowywały się codziennie na to spotkanie, nie z niepokojem, lecz z pogodą ducha. To jak oczekiwanie na ukochanego przyjaciela, który w końcu nadejdzie. To przygotowanie przemienia starość w czas szczęśliwego oczekiwania, ponieważ każdy dzień przybliża ich do wieczności. Tak więc prawda objawiona przez Chrystusa i świadczona przez Ojca Pio mówi, że ostatnie lata życia chrześcijańskiego nie są czasem upadku, lecz pełni. Są czasem oddania, pojednania, mądrości, pokory, nadziei, modlitwy, przygotowania. Są czasem szczególnej łaski, ponieważ to właśnie wtedy dusza otwiera się najbardziej radykalnie na wieczność. Ojciec Pio mówił, że osoby starsze są skarbem dla Kościoła, ponieważ ich życie jest potężnym świadectwem Bożej wierności. Jezus objawił, że ostatnie lata są darem, okazją do przeżycia intymności z Nim, która nie byłaby możliwa w innych etapach życia. I to jest prawda, która całkowicie zmienia sposób, w jaki rozumiemy starość, nie jako koniec, lecz jako początek prawdziwego życia.